Witajcie, kochani, w waszym czytaniu miłosnym na marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli, do którego przekaz znajduje się w pierwszym, przypiętym przeze mnie komentarzu. Zachęcam, abyście zerknęli sobie do opisu filmu. Tam bowiem znajduje się link do mojej strony internetowej Nowego Wieku Światła, a także mój adres e-mail, za pośrednictwem którego możecie się ze mną kontaktować i na przykład zamawiać czytania indywidualne. Jeśli chcielibyście skorzystać z moich możliwości interpretacji kart tarota stawianych dla Was, bardzo proszę, abyście już w pierwszym mailu pokrótce przynajmniej opisali, z czym do mnie przychodzicie, z jakimi pytaniami, jaki rozkład sobie wybieracie. No i w zasadzie to tyle słowem wstępu, kochani. Przejdźmy do interpretacji rozkładu. Panny. Kartą tła czytania jest król monet, czyli właściwie wasza energia, ponieważ choć karta króla monet najczęściej wskazuje na koziorożca, to i tak jest znakiem ziemskim, więc panny również mogą się w tym wszystkim odnaleźć. Panny bądź ich partnerzy, ewentualnie czyiś partnerzy. Król monet to taki pan, który ma dużo dobra materialnego wokół siebie, lubi gromadzić, zawłaszczać. No i tutaj pojawia się problem, kiedy ten król monet zawłaszcza człowieka, tak? Nas, jeśli jesteśmy jego partnerem, partnerką lub tę osobę, na której nam zależy. Bo król monet często jest czyimś mężem i ten mąż jest na tle całej historii, którą widzimy tutaj w kartach. Ogólne nastawienie osoby, o której panny myślicie, bądź was do tej drugiej strony, bo to w tych czytaniach ogólnych bywa często zamienne, ukazane jest w karcie wisielca. Wisielec, czyli wiecie, że karta spoczynku, zastoju, ale tak nie do końca, bo pod płaszczyzną wiele się dzieje. Być może relacja chwilowo jest zatrzymana, na przykład z powodu króla monet, ale także może być zatrzymana, ponieważ ktoś się zastanawia, ktoś oddaje się refleksjom, próbuje skupić się na sobie, próbuje Wsłuchać się w siebie. Tak, sztuka uważności, cud uważności. No i sobie tak trochę dynda <laughs> w czasie. Ale też wisielec jest kartą wskazującą na poświęcenie. Ktoś może uważać, że on się dla kogoś poświęca lub coś poświęca na rzecz albo kogoś, albo czegoś. Oj, trudno powiedzieć. Ktoś składa ofiarę z siebie. Ukrywa jakąś relację, bo ja tę relację, ja jedną, widzę tutaj trójkąt na pewno. Ukrywa czyjąś relację, jakąś relację, poświęcając się niejako. No nie wiem, może tego swojego męża próbuje w jakiś sposób zadowolić, żeby on nie miał podejrzeń, żeby nie krzyczał. Lub poświęca się, bo jest w związku, w którym no nie jest szczęśliwy, ale na rzecz czegoś, jakiejś idei się poświęca i tam trwa. Może chodzi o dziecko. Oczywiście nie tylko trójkąty tu są. Karta może mówić, że ktoś dla kogoś się poświęca i naprawdę, no i na przykład ciężko pracuje. Tak, ktoś się skupia na pracy, na zarobkowaniu i jest to akt poświęcenia. Niekiedy wisielec wskazuje nam na inne stany świadomości i tu nie chodzi mi o medytację, ale na przykład o trunki bądź rozmaite używki, tak, alkoholizm. No, na karcie jest dosyć mocno widoczny. Karta też nam wskazuje na odkrytą prawdę, której ktoś nie może znieść. Nie może znieść tej prawdy i targnął się niejako na swoje życie. No, <laughs> ta karta ma takie tradycyjne znaczenie, przynajmniej w tej talii. I warto tutaj na to e, zwracać uwagę. Oczywiście raczej dosłownie nie, ale, ale ktoś zrozumiał prawdę. Może o swoim partnerze, może o sobie. Jest na jakiejś granicy. A w sercu as buław, ogień, pasja i namiętność, chęć do życia, mimo zawieszenia. Bardzo możliwe, że ktoś tkwi w bardzo nieszczęśliwym związku, ale gdzieś ma jeszcze na oku człowieka, który sprawia, że to serce bije goręcej. I nie uważam, aby ktoś miał romans w znaczeniu fizycznym. Raczej podkochuje się w kimś na tej zasadzie. Bardzo możliwe, że jest ten as buław wobec partnera swojego obecnego, że ktoś tam do kogoś zaczyna coś czuć <laughs> albo czuje dalej jakąś pasję, tak, tęsknotę. Że ktoś jest takim źródłem witalności dla nas, że to serce bije. Ja oczywiście zawsze zachęcam do tego, aby nie patrzeć na drugiego człowieka jako naszego wybawiciela czy drugą połówkę, ale szukać pełni w sobie i pielęgnować miłość do siebie, a potem można bez problemu dzielić się tą miłością z drugim partnerem. No ale panny niektóre mogą właśnie przejawiać takie zachowania, gdzie, mm, gdzie to serce bije do kogoś, gdzie zaczyna się na nowo uczucie, pasja. W myślach dwójka kielichów y, jesteśmy bratnimi duszami. Miłość. Idealny związek. I albo z tym partnerem, partnerką obecną, niejako jako tęsknota, bo dzieli was odległość, a w niektórych relacjach to miłość, która nie, nie jest obecnie spełniona, ale jest odwzajemniona, dwie osoby się kochają. Jest partnerstwo, jest poczucie więzi, jest przymierze, jest tęcza w tle. Przymierze między Bogiem a ludźmi. Czyli poczucie, że ktoś jest dla nas lub my dla kogoś tak bardzo, bardzo cenni. Ależ piękna historia miłosna panny. Tylko u niektórych może być trudny mąż. W zamiarach ta osoba, o której myślicie, ma arcykapłankę. Podążanie za intuicją. To jest trochę jak taka kontynuacja wisielca. We wisielcu troszkę jeszcze błądzimy, a w arcykapłance jest trochę więcej zdecydowania. <laughs> Jest, jest decyzja, że chcę wsłuchać się w siebie, otworzyć księgę swego życia, porozmawiać ze swoją duszą i zrozumieć, czego tak naprawdę pragnę. Kogo tak naprawdę pragnę? Jakiego życia, jakiego uczucia, jakiej relacji? A może to jest to odkrycie i wyjście poza dualizm, poza wszelakie zasady moralne, lęki przed ocenianie. Bo na przykład rozwód, no kto to widział? Bo zdrada, kto to widział? Czasem jesteśmy z kimś tylko dlatego, że tak nam się wydaje, że musimy być z tą osobą. Arcykapłanka, no, będzie nam także mówiła o chęci skorzystania z wróżki, z tarocistki, z duchowego nauczyciela. Wsłuchiwanie się w swoje sny, myśli, medytacje.
Ale i także szansa na właśnie zrozumienie, że kluczem do wszystkiego jest uzdrawiająca miłość do siebie. Może panny mają jakiś związek z zodiakalnymi rybami? Tak sobie myślę, że tu ryby są widoczne. Co relacje blokuje? Mag. Albo brak flirtu, albo ktoś się boi, że ktoś kogoś tylko czaruje, że jest zbyt idealny. Wiecie, jest taki lęk, który gdzieś tam wypływa, bo mamy różne myśli jako ludzie i czasem te myśli się pojawiają, że ta osoba wcale, może dobra, nie wcale, no dobra, ta osoba mnie nie kocha, tylko próbuje mnie uwieść. Albo ten flirt jest zbyt delikatny, że dwie osoby tak do siebie wzdychają, ale w zasadzie nie ma konkretnego działania ku temu. Zresztą to nikt nie robi wielkich kroków. Tu są wiadomości, coś, co się dzieje między słowami. Oczywiście mag także może wskazywać na jakieś takie odległościowe relacje, bo ten mag na naszej karcie pisze. Czyli może z waszym partnerem, który gdzieś tam pojechał za pracą, jesteście mm, oddzieleni, przynajmniej w iluzji oddzielenia e, fizycznego oczywiście, i są piszecie. Ten kontakt nie jest jakiś taki dobry, trudno wam się porozumieć poprzez drogę pisaną. Nie umiecie ze sobą pisać, ale wiadomo, mówić, rozmawiać jak najbardziej, tylko coś z tym pisaniem jest nie tak, z tą odległością. Trudno jest przekazać uczucia w ten sposób, poprzez tę drogę. Albo jakiś, jakaś panna druga was blokuje, albo wy panny blokujecie, blokujecie tę relację, albo jeszcze tutaj widoczne są bliźnięta. Ktoś, ktoś nie wykorzystuje wszystkich możliwości, które ma. No właśnie, może jeszcze też nie zrozumiał, ten mag czy trzyma księgę, pisze księgę, arcykapłanka ją otwiera, czyta. Jeszcze może coś nie jest dokończone tutaj, to jest wszystko w procesie samoświadomości. Co relacji sprzyja paź monet? Nowe projekty, plany, delikatne wychodzenie e, spod panowania króla monet na przykład, tak? Spod czyjeś takiego zawłaszczania lub e, jakieś pieniądze też mogą sprzyjać tej relacji, praca, dziecko ewentualnie, ale także praca, na, w której wy się spotykacie, praca, która was łączy, może płaszczyzna zawodowa was łączy, może wasza historia uczuciowa dzieje się w pracy. To też pomaganie sobie, wzajemność, współpraca. Działanie regularne, które jest jak nasiono zasiane, pielęgnowane i z tego rośnie drzewo owocowe.
Także działajcie, może i powoli, może i dzień po dniu, ale systematycznie, ale działajcie, nie <laughs> zawieszajcie się, ponieważ innymi słowy wyjdzie Wam czwórka mieczy, czyli no niewiele się zmieni. Jeśli nie zaczniemy działać, będzie marazm, będzie czwórka mieczy, będzie medytacja, refleksja i trochę smutku i zrezygnowania. No spróbujcie, bo czwórka mieczy jest taką trochę podcinającą skrzydła kartą w całym tym pięknym rozkładzie. Jak się nie będzie działało, to się nic, jak się nie da znaku komuś, to się nic nie zadzieje. Ewentualnie, jeżeli właśnie wasz partner jest gdzieś tam w oddali, no to czwórka mieczy będzie nam tutaj panny mówiła o, o tym, że niestety w marcu dalej tutaj w tej relacji nie będzie bliskości fizycznej. No i tyle dla Was, panny, na marzec. Teraz przejdźmy do singli. Single. Król monet, siódemka buław. Dobra, pierwsze co widzę to historię, w której ktoś jest singlem i chce się, chce kogoś poznać i ma dwie opcje. Albo będzie próbował szpanować i finansami, pieniędzmi, bogactwem zainteresować sobą, albo będzie się bał, że ktoś będzie chciał z nim, z nią być ze względu na pieniądze, tak? Czyli tego typu historia, że ktoś ma problem z pieniędzmi, albo ma ich za dużo i chce się nimi dzielić, albo bardziej szpanować nimi, albo ma tych pieniędzy dużo i się boi, że ktoś chce być z nim dla pieniędzy. Tak, że jest takie przeświadczenie, schemat, że kobiety, albo i też mężczyźni tak mają, yy, po prostu szukają jakiegoś sponsora albo po prostu bezpiecznego, yy, bezpiecznego partnera, który utrzyma, ma dom, pieniądze, pracę, firmę i tak dalej. Tak, że ktoś właśnie poszukuje kogoś takiego. No i to może sprawiać, że przez to trudno będzie Wam kogokolwiek poznać, bo nastawiając się na finansowe zyski nie ma miłości. Siódemka buław to także właśnie trochę paranoi w tym poszukiwaniu tego partnera właśnie przez jakieś takie blokady. Ale może też ktoś się chociaż chce znaleźć kogoś, to jeszcze jest trochę takim, taki zasiedziały, boi się tego utraty swojej niezależności. Ale warto wyjść, warto walczyć ze swoimi uprzedzeniami, bo z kolei inne panny będą miały szansę faktycznie poznać jakiegoś pana, prawdopodobnie koziorożca. Lub panią koziorożec, ewentualnie inny znak ziemski, bo ktoś, kto jest faktycznie dobrze usytuowany życiowo. Ale potrzeba złamać swoje ograniczenia, przestać nakręcać się negatywnie i przede wszystkim oczekiwać sobie. Nie, nie, nie róbcie listy e, idealnego partnera, a potem czytajcie to wszechświatu i czekajcie, aż się taki pojawi. Bo to tak nie działa. Idealny partner to taki, który jest na was gotowy, tak jak wy na niego gotowi jesteście.
I dlatego bardzo często przyciągamy takich niezafajnych ludzi, bo jeżeli w nas jest pewien brak, na przykład źle o sobie myślimy, nie doceniamy siebie, no to też przyciągniemy partnera, który właśnie tak będzie nas traktował. Pamiętajcie o tym, panny. Przyciągamy to, na czym się skupiamy. Brak przyciąga brak. Ale możecie to zmienić, pracując nad swoim, nad swoją samooceną i sposobem myślenia. Tyle dla Was, kochani, ode mnie na marzec. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.